Wiadomość z przedostatniej chwili. Dziś w godzinach porannych został zatrzymany w swoim domu na Dolnym Śląsku pan redaktor Jacek Międlar. Mamy potwierdzone przez obrońcę Jacka Międlara szczegóły tego zatrzymania. Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, długa broń, wyłamana furtka prowadząca do domostwa, a więc pokaz siły. I w tej sytuacji Konfederacja czuje się zobowiązana do kilku stwierdzeń i zadania kilku pytań. Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, czy istotnie mamy do czynienia z zagrożeniami bezpieczeństwa publicznego, które uzasadniają tego typu działania? Kontekst sytuacyjny, zapowiedziana na dzisiejsze popołudnie wieczór demonstracja w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Ta demonstracja do przybycia, na którą, do wzięcia udziału w której zachęcał pan redaktor Międlar, czy nie ma stać się przypadkiem areną prowokacji, jaka wyniknąć może ze wzburzenia opinii publicznej we Wrocławiu, a może i na szerszą skalę, niezrozumiałym, niewytłumaczonym do tej pory przez organa państwowe aktem zatrzymania uczestnika życia publicznego, uczestnika debaty publicznej, podkreślam, redaktora medium niezależnego. Zwracamy się z tym pytaniem zarówno do władz Rzeczypospolitej, do pana premiera Mateusza Morawieckiego, ponieważ to on odpowiada za działania służb, których działalność koordynuje pan minister Kamiński. Czy sytuacja istotnie tego wymagała? Jeśli tak, to czy opinia publiczna nie powinna być przypadkiem informowana o tych zagrożeniach? Jeśli występują zagrożenia, to czemu władza o nich nic nie mówi, stwarzając sytuację niejasności, która, powtórzę, skutkować może wzburzeniem, a zatem i może inicjować prowokację co najmniej na scenie wrocławskiej, która jeszcze nie ochłonęła ze wzburzenia po akcji tamtejszej policji, służb, funkcjonariuszy dotychczas niezdefiniowanych 11 listopada tego roku. Przypomnę, że zapytanie poselskie, które w tej sprawie kierowałem, nie zostało zakwalifikowane przez Prezydium Sejmu do tego, żeby zostało wyartykułowane publicznie. A więc pierwsze pytanie, po co, dlaczego, z jakiego powodu i jeśli są jakiekolwiek powody, no to czy opinia publiczna nie powinna być uwrażliwiona na niebezpieczeństwa, o których wiedzę mogły powziąć służby. A druga kwestia taka. Szanowni Państwo, premier Mateusz Morawiecki i minister koordynator Mariusz Kamiński niechaj mają świadomość, że od dzisiejszego ranka to oni osobiście ponoszą odpowiedzialność za zdrowie i życie redaktora Jacka Międlara. I nie jest to alarmistyczne na wyrost stwierdzenie, bo przecież musicie Państwo pamiętać o sprawie sprzed lat nie tak wielu, sprawie Brunona K., który, jak się okazało, sprowokowany przez agentów i funkcjonariuszy służb, stanął przed sądem, trafił do więzienia i z tego więzienia nie wyszedł żywy. Miał znaleźć się na wolności właśnie w tym roku, ale jakże nieszczęśliwie targnął się rzekomo na własne życie tuż przed terminem, w którym miał odzyskać wolność. Ja nie buduję tutaj, broń Boże, żadnej analogii ścisłej między przypadkiem Brunona K. a przypadkiem pana redaktora Jacka Międlara. Ja tylko i aż wskazuję na to, że najwyraźniej służby państwowe, policyjne, bezpieczeństwa i więzienne nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa wszystkim, za których życie i zdrowie wzięły te służby państwowe odpowiedzialność. I oby Jacek Międlar zdrów i w dobrej formie znalazł się z powrotem na wolności. Konfederacja nie występuje w charakterze adwokata kogokolwiek, kto znalazł się w zainteresowaniu służb państwowych, ale jako rzecznicy interesu publicznego zwracamy uwagę na to, że po pierwsze, wolność słowa w Rzeczypospolitej Żadną miarą nie powinna być kwestionowana na podstawie mglistych oskarżeń o mowę nienawiści, a jak słyszymy od adwokata zatrzymanego, takie oskarżenie się zarysowało. Funkcjonariusze ABW mieli bowiem powołać się na artykuł 256 Kodeksu Karnego, ani też osoby uczestniczące w życiu publicznym nie powinny być z niego eliminowane za pomocą środków policyjnych, prokuratorskich, więziennych. Czekamy na wyjaśnienia, czekamy na komunikaty służb. Kończąc, jeżeli sytuacja dojrzała do takich rozwiązań, to jak to się dzieje, że Konfederacja pierwsza o tym informuje? Dlaczego, jeśli występują zagrożenia dla bezpieczeństwa publicznego związane z działalnością, aktywnością pana redaktora Jacka Międlara, no to chyba przedstawiciele służb, prokuratury, policji powinni pierwsi informować o tym, że zagrożenie zażegnali i to w godzinach rannych, kiedy to nastąpiło. Konfederacja pierwsza zabiera głos w tej sprawie. Będziemy tę sprawę monitorować, będziemy tę sprawę badać i nie dopuścimy do tego, żeby wolna, niezależna publicystyka była w Polsce tłumiona z powołaniem się na niejasne, mgliste paragrafy za pomocą organów władzy działających tak brutalnie, jak to dzisiaj zostało zaprezentowane. Czy są pytania, uwagi?
Mogę? Tak. Szanowni Państwo, skorzystam z 2 minut i opowiem Wam historię z mojego życia. Kilka lat temu zostałem wezwany na przesłuchanie w charakterze podejrzanego za promowanie nazizmu. Oczywiście nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi i szybko zrobiłem sobie resumé, o czym zapomniałem przy spowiedzi, no ale nie było niczego takiego. Dojeżdżając do policji troszkę skonfundowany, no bo tak naprawdę nie wiedziałem, o co chodzi. Okazało się na miejscu, że na profilu mojej szkoły językowej, bo ja prowadziłem szkołę językową, wrzuciłem sobie humorystyczny filmik, który był parodią Bękartów Wojny Tarantina, to się nazywało Grammar Nazi. I tam był człowiek, który stylizowany był na nazistę, który wiecznie poprawiał wszystkie błędy językowe postaci, które były w tym filmie.
No i donos się pojawił, że to jest promowanie nazizmu i ja jako podejrzany musiałem przetłumaczyć cały ten filmik w ramach mojego oświadczenia, mojego zeznania i podpisać, że to oczywiście nie jest promowanie nazizmu, to jest oczywiście żart. No to ja jestem nauczycielem, to jest szkoła językowa, ja to puszczam moim uczniom, żebyśmy się pośmiali. Ale o co chodzi? Najważniejsze jest to, że przy podejrzeniu o promowanie nazizmu ja dostałem listowne wezwanie na komisariat policji z odpowiednim terminem pojawienia się, tak żebym zdążył. I jeżeli dzisiejsza sprawa pana Międlara, który może być nie z naszej bajki, z którym możemy się nie zgadzać z jego retoryką, tak? Bo też jest kwestia tego, że jest to postać kontrowersyjna w jakiś sposób. No to jeżeli podstawą do tego dzisiejszego aresztowania o 6 rano z bronią, wtargnięcie do domu ma podstawy dokładnie takie samo, czyli szerzenie nienawiści, tak jak ja miałem sytuację z promowaniem nazizmu, z którego musiałem się tłumaczyć, no to my uważamy, że jest to lekka przesada. A jeżeli podłoże jest jakkolwiek inne, to uważamy, że opinia publiczna powinna o tym wiedzieć, szczególnie w obliczu tego, że dziś pan Międlar miał być organizatorem marszu ku czci ofiar komunizmu. Także czekamy na sensowne odpowiedzi, na prawdziwe odpowiedzi od władz państwa w tej sprawie.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić tutaj uwagę. Otóż to nie jest pierwsza sprawa, w której osoby niekoniecznie pozytywnie wypowiadające się na temat tej władzy i na temat poprzedniej władzy są wyciągane z domów o 6 rano. Proszę spojrzeć na to, co działo się jeszcze miesiąc temu w okolicy Marszu Niepodległości. Uczestnicy, potencjalni uczestnicy Marszu Niepodległości byli wyciągani z domu, byli zawożeni na komendy, byli wypytywani o sprawy zupełnie dla policji w zasadzie, które nie powinny być istotne. O sprawy zupełnie prywatne, o to, jak zarabiają pieniądze, co robią i dlaczego w ogóle chcą iść na Marsz Niepodległości. To jest, jak widać, kolejny przykład tego, że czy Platforma Obywatelska, czy Prawo i Sprawiedliwość, to metody nie zmieniły się i my będziemy też protestować przeciwko takim praktykom.
Spójrzmy na zegarki, zbliża się południe. Za kilka godzin we Wrocławiu zaczną gromadzić się uczestnicy demonstracji ku czci ofiar komunizmu w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Pan premier Morawiecki i pan minister Kamiński osobiście odpowiadają za ewentualne opłakane skutki prowokacji.
za którą, póki nie ma żadnych innych wyjaśnień ze strony władzy, zasadnie brać można dzisiejsze spektakularne zatrzymanie redaktora Jacka Międlara. Osobiście odpowiadają zarówno za zdrowie, życie zatrzymanego, jak i za zdrowie, życie, poczucie bezpieczeństwa mieszkańców Wrocławia w dniu dzisiejszym i następnym. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Dziękujemy.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.